Jeżeli pan sobie przypomni protest nasz 40-dniowy w 2018 roku, został utworzony przez pana premiera Morawieckiego Fundusz Solidarnościowy. I na ten fundusz składają się najbogatsi Polacy z całej Polski. W tym momencie od 2019 roku na Fundusz Solidarnościowy wpłynęło 33 miliardy złotych, z czego 12 miliardów jest rzeczywiście przekazane na pomoc osobom z niepełnosprawnością, ale niestety nie na asystentów, nie na opiekę wytchnieniową, nie na sprzęt rehabilitacyjny, nie na turnusy rehabilitacyjne. Nie wiem, na co te środki są tak naprawdę łożone,
Pani nie widzi tutaj tych środków, żeby one miały znaczący wpływ na komfort życia osób z niepełnosprawnościami, tak?
ale oczywiście ten fundusz solidarnościowy zmieniłby nasze życie, życie tych osób z niepełnosprawnościami i tak naprawdę PiS odebrał to życie, bo ja jeszcze nie dokończyłam. 20 miliardów i proszę, żeby to mocno wybrzmiało. PiS ukradł, zmieniając ustawę w 2019 roku i nawet wyrzucił słowo niepełnosprawni i 20 miliardów po prostu zabrał do swojej kieszeni i te pieniądze są wydawane na te cele, które uważa PiS. Więc jest to hańba okropna.